Cześć, dzisiaj, dzisiaj pokażę przykład zagrania, które wykonałem w prze, kilka dni temu. Nie wiem, może to był piątek, może czwartek, nie pamiętam. I na podstawie tego, co mówię, czyli przełamania trendu. Na wykresie godzinowym to wyglądało tak, to musisz sobie wyobrazić, że tutaj tej części wykresu nie ma. Na wykresie godzinowym to wyglądało tak, że tutaj cena rosła, tutaj sobie cena rosła w, w, zgodnie z trendem, prawda? Tutaj, tutaj i nagle nastąpiło ruch w dół i przełamanie tego trendu. Więc czekając, rysując sobie, narysowałem sobie tę linię i czekałem na ten moment przełamania tej linii trendu. Lepiej to widać na pięciominutówce, to jest ten sam wykres, to jest to samo miejsce. Tak, to co tutaj widzisz na wykresie godzinowym jest dokładnie tym samym, co widzisz tu na wykresie pięciominutowym. Czyli tak cena rosła do góry, odbiła się raz, tutaj narysowałem linię trendu, no i czekałem, cena sobie wróciła, wróciła i wreszcie zaczęła spadać. Tutaj też miałem narysowaną wtedy jeszcze, narysowaną, ponieważ czyszczę sobie wykresy, ale miałem narysowaną linię trendu spadkową i w momencie, kiedy cena przybiła się i wróciła, przybiła się i na chwilę wróciła do góry, wtedy otworzyłem, wtedy otworzyłem transakcję tutaj spod tej linii trendu, oczekując na spadek. Stop loss miałem ustawiony tutaj powyżej, powyżej tego miejsca, a nie, dokładnie powyżej tego, więc to było około sześciu pipsów. No i czekałem. Take profit tak naprawdę, take profit miałem ustawiony aż tutaj, czyli liczyłem, że ruch może sięgnąć, że ruch może być na dwadzieścia sześć pipsów, ale kiedy cena tutaj do, doszła do tego miejsca, wróciła takim, takim ruchem do góry i potem znowu zaczęła spadać i ostatecznie zamknęła się, więc uznałem, że nie będę, to tu nawet tu wcześniej był taki ruch, ona tak zatrzymała się, spadła ładnie, potem zatrzymała się, to lepiej na minutówce widać, bo na pięciominutówce tych minutowych ruchów nie widać. Natomiast cena ładnie spadła do tego miejsca i tu się zatrzymało, więc uznałem, że nie ma na co czekać i zamknąłem transakcję z palca, w związku z czym tutaj zarobek wyniósł około piętnastu pipsów. Taki przykład transakcji i tego, jak takie najprostsze narzędzia plus cierpliwość mogą przynosić zysk z rynków. Dzięki śliczne za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.